Rysować razem. Dobra, nie będę takim głosem. Nie będę takim głosem. I w ogóle to mam coś na konkurs Olejor. Ale dzisiaj będziemy. Hello, Mike. Tak w ogóle to powiesiłam cię. Mike, powiesiłam cię, to znaczy rysunek dla ciebie. Powiesiłam przy moim biurku i teraz będę cię widzieć codziennie. To znaczy ja mam dzisiaj przemeblowanie, ale ponownie cię tam ustawię. Dobra. Dobra. Kogo następnego rysować? Oleszor zrobiłam. Mike zrobiłam. Gnarpli zrobiłam. To teraz kto? Bo ja nie wiem. Osoby, których nie znam, piszą swoją oc. Sorry, jestem chyba trochę przeziębiona. Dobra. No teraz kogo zrobić? Ja myślę, że Lilę zrobię. Dla mnie Lila to nic trudnego. Wygląda prawie tak samo jak Mike, więc... Ostatnio jej nie widziałam, ale ja wiem, jak wygląda. Jej emoji cat. Jesteś, Mike? Mike, jesteś? Dwie osoby są. A kto jest tą drugą osobą? Dobra. A kto jest tą drugą osobą? O, 10 osób! A kto jest tą dziewiątą osobą? Nie wiem czemu sekunda i 10 osób już. Więc dobra.
16 osób. Hello. Hello. Nie wiem, jak to się czyta. Dobra. Na razie wygląda to tak. 17 osób są. Dobra. Teraz zaraz będziemy jeszcze dokończać akrylowymi flamastrami, mazkami. No i 10 osób przypadło. Mam nadzieję, że nie ma X w tym, bo ją lubię bardzo. Dobra. Dobra, teraz. O, patrzcie. Dobra. W ogóle to piszcie, jak tam u was, czy wszystko w porządku. Dwie osoby. A kto jest tymi dwoma osobami? Oki. Okej, nie będę zła. Tylko mam nadzieję, że twoje pierwsze miejsce nie przypadnie, wiesz? Bo jesteś na pierwszym miejscu, więc gratulacje. Dobra. No to teraz biorę to. Jak tam u was? W ogóle to powiem wam tak. Bo ja ogólnie to lubię rysować akrylowymi, a wy? Bo ja bardzo. I pewnie połowa to nie Polacy. Na moich live'ach tak jest.
Ogólnie to skończyłam. O, 13 osób. Nie zauważyłam. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze chętny? Dobra. Przewijam. O Jezu. Biały! Gdzie mi się tu ukrył biały? Ej, białego nie ma! Dlaczego nie może nagrywać przez 2 tygodnie? Dlaczego? Rodzice jej zakazali? Nie, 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 proszę nie. Ona... Mam nadzieję, że jeszcze będzie nagrywać i bardzo chcę, bo lubię nawet jej filmy. Ała. O nie! 2%. Mój największy wróg! 2%. Pewnie za niedługo skończę tego live'a przez moje 2%. Bo będę musiała szybko lecieć po ładowarkę, ale jedyne co się stanie, to przejdę do ultraoszczędnego trybu. Sorry. O, jest biały. No i jest już. Oki. No dobra, no to piszcie swoje emoji katy. Powiedzieć wam coś? Ja mam 2%. Za niedługo skończę live'a. A ten live trwa dopiero 9 minut. Więc trochę minus będzie.
Dobra, kto jeszcze? Bo za niedługo będę miała 0%, a wy nie piszecie kto jeszcze. A ja się trochę martwię, że już nikt mnie nie lubi. Dobra. Ktoś jeszcze? A, i obrazek na konkurs Oleszor. Ocencie sobie. Wiem, to Oleszor będzie potem oceniać, ale proszę o ocenkę. Sama robię. O, dzięki. Tutaj mamy Lilę, Oleszor, Lila, Oleszor, Lila, Oleszor, Lila, Oleszor. Dzięki. Co? Dzięki. Ogólnie to wbijamy do końca roku 2000, a może nawet do końca miesiąca będę miała, bo nikt jeszcze nie wie. Do końca roku milion, please. Please, ja chcę milion. Ale YouTube mi pewnie nie pozwoli, bo mało co z Polski ludzie. Zawsze kiedy gdzieś wchodzę, to tylko z Anglii, z Filipin, z Grecji. Ale z Grecji to rzadko w sumie. Dzięki. Z Japonii, z Korei, z Korei i z Chin. No i tak dalej, co nie? Więc trochę beznadziejnie. Albo z Brazylii.
Max, a przypadkiem nie chcesz 1000? Bardzo byś pewnie chciała, ale no ale pewnie myślisz, że nie dobijesz, ale kiedyś na pewno dobijesz. Wierzę w to. Ja czekałam na 1000, no rok i w końcu dobiłam. Musiałam tylko rok poczekać, bo przypominam, mam kanał od 2024. Jesteś chłopak czy dziewczyna? No dziewczyna mam! No jestem dziewczyną, bo przecież mam nawet she, he, she, ona, she i bla bla bla, coś po grecku. I jestem dziewczyną, bo moje zaimki mówią jasno. I mój głos jest dziewczęcy, nie kurde chłopięcy. I jeden raz miałam nawet w opisie. My name is Iga. 8 lat, no. 8 lat. I czemu do mnie mówisz kochanie? Ej. Wiesz co? Jadwiga. Ty masz na imię Jadwiga, a ja Iga. Ha? Przestańcie wiercić. Nie podaję swojego wieku. W sumie to jeden raz miałam taki jeden film, ale nieważne. Pewnie go usunę. W ogóle to dziwnie się wylosowało, bo ty masz Jadwiga, a ja Iga. Dobra, nieważne.
Bieda na tym YouTubie. Bieda. Czwarta klasa, trzecia klasa, druga klasa, pierwsza klasa. No beznadzieja. A stare osoby powinna być na tym YouTubie. Bo maksymalnie na YouTubie to jest 13 lat. O nie, o nie, muszę kończyć. Mam 1%, pa!